Jest kwadrans po godzinie 7, trzeci dzień lutego, dziś mamy środę i właśnie dziś w środę około godziny 12 pod Sejmem była konferencja prasowa. Wzięły w niej udział członkinie i osoby biorące czynny udział w inicjatywie ustawodawczej Legalna aborcja bez kompromisów. To ten Komitet Obywatelskiej Inicjatywy przedstawił w środę projekt ustawy dopuszczającej aborcję od 12 tygodnia ciąży bez pytań kobiety o powód. I dobrze, bo w końcu jest pomysł nie tylko dla kobiet, jak wyjść z tego impasu prawnego, ale też pomysł dla lekarzy, bo ta inicjatywa wiele tych ważnych, cennych dziś informacji zawiera i o tej inicjatywie, o tym komitecie Legalna aborcja bez kompromisów podyskutujemy już teraz na naszej antenie. Państwa i moim gościem jest Kamila Ferenc, prawniczka. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Pani Kamilo, widzieliśmy dzisiaj, co działo się pod Sejmem, widzieliśmy Państwa konferencję prasową, więc może przybliżmy słuchaczom poszczególne punkty, jakie ma ta inicjatywa spełnić, rozumiem, by w końcu ta aborcja w Polsce była legalna. No, na to się nie zanosi, ale być może dzięki takim inicjatywom jak Państwa w końcu politycy pójdą po rozum do głowy i zrozumieją, że to kobieta powinna decydować sama o swoim ciele.
Tak, wydaje nam się, że teraz jest idealny moment, ponieważ tak dokręcono śrubę i odebrano już to minimum wolności reprodukcyjnej, jaką miałyśmy, że teraz jest czas, żeby się otrząsnąć i sięgnąć po coś więcej, to znaczy wprowadzić standard europejski, światowy, jeśli chodzi o dostęp do ochrony zdrowia w zakresie zdrowia reprodukcyjnego, czyli po prostu dostęp do aborcji.
Mhm.
My jako Polska jesteśmy na jakimś szarym końcu w całej Europie pod kątem restrykcyjności prawa aborcyjnego, a teraz po tym pseudowyroku Trybunału to już w ogóle. Dlatego zaproponowałyśmy zmianę tego prawa, która zapewni bezpieczny, efektywny dostęp dla wszystkich osób, które mieszkają w Polsce i przestanie, jakby kwestia dostępu do aborcji przestanie nas różnicować, bo dzisiaj ten dostęp jest, ale dla osób, które mają znajomości, wiedzę, informacje, a przede wszystkim pieniądze.
Mhm. Lub jest to po prostu podziemie aborcyjne, a to przecież zagraża też życiu, komfortowi też życia wszystkich kobiet w naszym kraju.
Tak, to znaczy dzisiaj jednak większość ciąż przerywa się bezpiecznymi metodami, natomiast wciąż jest ryzyko, że znajdzie się jakaś kobieta, która sięgnie po niebezpieczną metodę, bo nie będzie jej stać na tę inną, albo nie znajdzie informacji o bezpiecznym źródle zamawiania tabletek, a już nie mówiąc o wyjeździe za granicę.
Mhm.
I wówczas rzeczywiście mogę sobie wyobrazić, że choćby to była jedna kobieta, to będzie o jedną kobietę za dużo, która zaryzykuje swoim zdrowiem, a nawet życiem, a najczęściej to są matki kilkorga dzieci, właśnie dlatego, że państwo umywa ręce, zdejmuje z siebie odpowiedzialność za swoje obywatelki, którym musi zapewniać dostęp do lekarza bez strachu, bez pukającego do drzwi prokuratora, bez konieczności tłumaczenia się ze swojego życia prywatnego, bez oceniania, ale też bez tych wszystkich barier, które są do dzisiaj w tym prawie, które udało się zwać kompromisem, a który kompromisem zupełnie nie był, bo to prawo było martwe i nie do wyegzekwowania zupełnie.
Mhm. Mhm.
Już nie mówiąc o tym, że łamało podstawowe prawa człowieka, bo traktowało kobiety jako inkubatory, za które trzeba decydować i którym można dać tylko minimum wolności, jeśli chodzi o życie, jeżeli chodzi o decyzje dotyczące ich ciała i życia prywatnego.
Ja dosłownie sekundkę temu dostałem do swojej słuchawki informację od naszego wydawcy. Na pewno panie to zainteresuje, bo panie dzisiaj zrobiły tą konferencję prasową i uwaga, gdy mówimy tutaj razem, że no cofamy niestety Polskę, właściwie to politycy z tej prawej strony cofają Polskę do średniowiecza, do całkowitego, no uwsteczniają nas wszystkich, to okazuje się, że w odpowiedzi na państwa konferencję prasową, uwaga, właśnie teraz powstaje protestacyjny kościół polowy na warszawskiej Patelni. Mamy zdjęcie, ja pani to zdjęcie obiecuję, że podeślę SMS-em, bo jest niewiarygodne.
Mhm.
Naprawdę to dzieje się w Polsce. Jak pani myśli, gdzie jest przyczyna, dlaczego Polacy upatrują walkę o wolność wyboru i poczytują to zarazem jako czynny atak na Kościół? Czy naprawdę kwestia aborcji według pani wymaga stawiania kościołów polowych w centrum stolicy na znak protestu?
To pokazuje, jak bardzo jest to gra polityczna. To znaczy chodzi tutaj przede wszystkim o kontrolę, kontrolę nad ciałem ludzkim, ludzką rozrodczością i Kościół nie chce odpuścić tej kontroli, nie chce jej oddać.
Mhm.
Jeżeli raz zdobył władzę i może dyrygować społeczeństwem, może dyktować nam, jak mamy żyć, no to nie chce się tego pozbyć. Natomiast trzeba podkreślić, że osoby w ciąży, które przerywają tę ciążę, robią to bez względu na swoje poglądy polityczne, religijne.
Mhm.
Badania pokazują, że kobiety, które regularnie chodzą do kościoła, też mają doświadczenie aborcji.
Mhm.
Że osoby, które głosują na partie polityczne, konserwatywne czy prawicowe, też mają aborcję.
Autorytarne, to podkreślmy, to jest partia autorytarna, ta, o której myślimy, to należy nazwać rzeczy po imieniu, bo jeżeli ktoś próbuje zawładnąć nie tylko i wyłącznie krajem, ale sumieniem, wyborem i wolnością ludzi, to jest dyktator.
Tak, można by to tak ująć, natomiast wracając do tego pytania, nie wiem, co to za inicjatywa. Rozumiem jakiś rodzaj desperacji, kiedy kobiety się emancypują, to zawsze w historii świata był backlash i była próba odporu i zablokowania tych ruchów.
Mhm.
Natomiast mam wrażenie, że ten proces, który się dzieje w polskim społeczeństwie, który widać na ulicach, w tych masowych protestach, on jest nie do zatrzymania.
Mhm.
Nie można być gnębionym cały czas. W pewnym momencie zrywa się kajdany i niestety wtedy gnębieni, ci, którzy gnębili, są często wywożeni na taczkach, tak się na śmietnik historii.
Mhm.
Więc to jest jakaś przestroga. Niestety mam wrażenie, że też, znaczy po pierwsze to prawo, które było bardzo nieidealne i nikt nie był z niego zadowolony i ono nie powinno mieć miejsca, było niewystarczające.
Mhm.
Natomiast ostatnio przekroczone granice już zupełnie, odbierając resztki wolności.
Mhm.
I mam wrażenie, że to był wielki błąd polityczny przede wszystkim tych, którzy się do tego przyczynili. To naprawdę nie jest na rękę koalicji rządzącej, bo ich własny elektorat też potrzebuje dostępu do aborcji i będzie ponosił koszty braku tego dostępu w Polsce, bardzo silne koszty nie tylko finansowe, ale też przede wszystkim emocjonalne i psychiczne.
Ja, pani Kamilo, do takiej konkluzji doszedłem, że Kościół no niestety przestał być narzędziem Chrystusa, a stał się narzędziem Chytrusa, łasego na wolność Polek i Polaków, na wolność osób, które biorą czynny udział w tych manifestacjach i które walczą przecież o swoje prawa. Chciałem też panią zapytać, bo ta okropna, karygodna ustawa sforsowana przez Trybunał Konstytucyjny, niekonstytucyjny pani magister Julii Przyłębskiej, to należy podkreślić. Później ten wyrok jest opublikowany w internecie, potem w Dzienniku Ustaw i przecież ten wyrok zwala całe brzemię odpowiedzialności, tą decyzyjność przekłada na lekarzy, którzy boją się więzienia, którzy nie chcą widywać rodziny na sali widzeń, a po prostu w domu. No ale państwa ta inicjatywa, rozumiem, że rozwiązuje ten problem, o czym też zresztą możemy w niej przeczytać.
Tak, rozwiązujemy ten problem. My w końcu chcemy odbudować zaufanie pacjentek do lekarzy. Chcemy, żeby lekarze i lekarki w Polsce w spokoju i poczuciu bezpieczeństwa wykonywali swój zawód, w służbie prawom pacjentek i pacjentów i żeby te prawa nie były nadużywane.
Mhm.
To znaczy lekarz nie może się bać, że będzie nad nim stał pisowski prokurator, nie może się bać rozmawiać z pacjentką chociażby o przysługujących jej opcjach podjęcia decyzji, o jej stanie zdrowia.
Mhm.
Nie może się bać dzisiaj kwalifikować ciąży podwyższonego ryzyka, jaką jest ciąża ze stwierdzoną ciężką wadą płodu, do wciąż istniejącej przesłanki aborcyjnej, jaką jest zagrożenie dla życia i zdrowia takiej pacjentki.
Mhm. Mhm.
A lekarze już teraz wypowiadają się w mediach, ciągle czekamy na oficjalne stanowiska, mam nadzieję, że się pojawią.
Mhm.
Lekarze powtarzają, taka ciąża może mieć negatywne skutki dla zdrowia fizycznego i psychicznego pacjentki. Może dojść do obumarcia płodu, zakażenia, zakrzepicy, nawet bezpłodności. Psychicznie może zniszczyć pacjentkę. To są traumy, jak traumy pourazowe.
Mhm.
Bycie zmuszoną do donoszenia ciąży, w której nie urodzi się ani zdrowe, ani może nawet żywe dziecko, ani niezdolne, ani zdolne do samodzielnej egzystencji.
Mhm.
Natomiast żeby lekarz mógł zakwalifikować pacjentkę do świadczenia zdrowotnego, to musi się dzisiaj rzeczywiście wykazać pewną odwagą, bo on nie jest nigdy pewien, po tym, co się dzieje w kraju, jaka jest atmosfera wobec aborcji, nie jest pewien, czy przypadkiem nie przyjdzie w pewnym momencie, nie przyjdą organy ścigania i nie powiedzą: nie, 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 my to oceniamy zupełnie inaczej, nie miałeś racji, zdrowie psychiczne jest w ogóle nieważne.
Mhm.
Takie głosy już się pojawiają. Co to jest trauma rodziców? Przecież ona jest nieważna. Przecież cierpienie kobiet, przecież to jest kaprys. To są okrutne słowa, ale niestety one mogą być wcielone w życie przy użyciu aparatu przymusu, jakim dysponuje państwo.
Mhm. Komitet Obywatelskiej Inicjatywy Ustawodawczej Legalna Aborcja bez kompromisów przedstawił w środę projekt ustawy dopuszczającej aborcję od 12 tygodnia ciąży bez pytania kobiety o powód. Oto jest nasz główny temat rozmowy. Państwa i moim gościem na antenie Halo Radia w audycji Halo Przyszłość jest Kamila Ferenc. Druga część rozmowy przed nami. Proszę z nami zostać. Jest 25 minut po godzinie 7.
Halo Zdrowie Moniki Miszczak to nie tylko jej zdrowie. Przez 2 godziny podejmujemy wyłącznie zdrowe tematy wraz z gośćmi Moniki Miszczak. Halo Zdrowie. Każdą niedzielę między 21 a 23. Bądź zdrów i mów wszystko w Halo Radiu.
Na żywo słucha nas już ponad 400 tysięcy słuchaczek i słuchaczy miesięcznie, a z podcastów korzysta ponad 100 tysięcy. Dorzucaj, ile możesz. Na www.halo.radio/SOS. Bo niezależność ma swoją cenę.